Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmicda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o modyfikacjach do samochodów. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. 2 dni temu do gry Fortnite została wprowadzona nowa, wielka oraz co najważniejsze druga aktualizacja tego oto sezonu 6. Jest ona oznaczona numerami 16.20 i ważyła mniej więcej od 1 do prawie 4 GB na każdej platformie, na której można grać w Fortnite'a. Jak chyba większość z was wie, aktualizacja ta wprowadziła naprawdę bardzo i to bardzo dużo zmian do gry oraz co najważniejsze do plików gry Fortnite. Jednakże z tych wszystkich nowości dzisiaj omówimy sobie temat modyfikacji do pojazdów, które znajdują się na naszej wielkiej wyspie. A więc, jak już większość z was zauważyła, na naszej wyspie po tej aktualizacji pojawił się specjalny przedmiot do edycji każdego pojazdu. Mowa tutaj oczywiście o oponach, którymi wystarczy rzucić w nasz samochód i zmieni się jego zawieszenie oraz wygląd i działanie opon. Ponieważ opony, które zostały wprowadzone do gry Fortnite, są specjalnymi oponami do jazdy w terenie oraz po jakichś wielkich górach. Dodatkowo wraz z trafieniem tego przedmiotu Fortnite wstawił jego zwiastun na YouTubie i prezentuje się on mniej więcej tak. Jak widać, przedstawiono tam postać, która rzuca oponami w samochód i ogólnie działanie opon na różnym terenie i na różnych górach. No i tak, jest to pierwsza z kilkunastu modyfikacji do pojazdów, które w najbliższym czasie zostaną dodane do gry Fortnite. W późniejszym czasie możemy spodziewać się jeszcze kolejnych dodatków, które również tak jak te będzie można założyć na nasz pojazd. Może być to coś typu spoiler, ulepszony silnik, wyższe lub niższe zawieszenie oraz jakieś malowanie lub naklejki na samochód. Ten temat jednak obecnie nie jest nam dokładnie znany, ponieważ to, co miało zostać wprowadzone do gry już w tamtym sezonie, zostało wprowadzone. A mowa tutaj o oponach, które nie dość, że dają nam lepsze opony, to jeszcze podwyższają zawieszenie danego pojazdu. Co ciekawe, same opony można również postawić normalnie na mapie i będą one działały jak dotychczasowe opony, które były już w grze. Jednakże te teraz chronią nas przed upadkiem i nie wiem, czy nawet można zrobić z nimi skybase i normalnie przeżyć upadek po skoku. Ja sam jeszcze nie próbowałem wykonać takiego czegoś, ale jak coś, to w tym temacie dam wam aktualizację w przypiętym komentarzu pod tym oto odcinkiem. Dodatkowo na mapie Fortnite po tej aktualizacji pojawiły się specjalne warsztaty niedaleko prawie każdej stacji, która jest dostępna na mapie. Oczywiście nie przy każdej stacji, która jest na mapie, ale to właśnie w tamtych miejscach głównie można zdobyć te opony, i założyć je na nasz pojazd. Gdy już jesteśmy w temacie samochodów, no i tak dalej, to generalnie wraz z tą aktualizacją trafiły one też do trybu kreatywnego. Do tej pory, z tego co oczywiście pamiętam, nie były one dostępne, ale teraz można już je normalnie postawić i stworzyć jakiś specjalny tor wyścigowy. Poza tym do trybu kreatywnego zostały przywrócone generatory tych pojazdów, które widać teraz w tle, a wcześniej nie były one chyba dostępne. Znaczy, wydaje mi się, że przez jakiś czas były, ale później zostały one usunięte, no i teraz ponownie są one na trybie kreatywnym. Od razu tutaj podkreślę, że jest to informacja od leakerów i nie jestem tutaj pewny, czy te pojazdy cały czas były tam dostępne, czy może jednak nie. A jak już jesteśmy w temacie trybu kreatywnego, to od teraz każdy gracz może stworzyć mapę dla nawet 50 różnych osób. Tak dokładnie, możecie stworzyć specjalną mapę, na przykład do Top Modela czy Simona, gdzie nikt wam jej nie stroluje i normalnie będziecie mogli grać. I tak, wiem, można było już wcześniej grać na mapach, gdzie było około 50 graczy, jednakże nie każda z nich posiadała do tego dostęp. Z tego co pamiętam, były tylko takie trzy mapy i to do tego jakieś Zone Warsy czy tam boxy, gdzie było dość sporo lagów podczas grania. Tutaj, tak samo jak w przypadku pojazdów, nie jestem do końca pewny, ponieważ nie za dużo czasu spędzam na trybie kreatywnym. No i na koniec pozostawiłem dość ciekawą informację dla fanów mitycznej pompy, która znajdowała się na Iglicy. No niestety, ale nie ma już tej pompy w tamtym miejscu, a za nią została tam wprowadzona mityczna wersja broni o nazwie Recykler. Z jednej strony jest to zmiana na plus, ponieważ broń ta była mocna, ale Recykler też jest bardzo mocny w takiej wersji. Zadaje ona dokładnie 84 obrażenia jednym strzałem, tak więc jeżeli nasz przeciwnik ma tylko 50 kewa, może zginąć od dwóch pocisków. Tak samo jak tamta pompa, wypada ona z tej strażniczki iglicy, czy jak jej tam było, a ona przed tym może troszkę was obić. Ale nie jest to chyba aż tak wielki problem, ponieważ sam bot nie jest aż tak ciężki do wyeliminowania jak przedtem. Dodatkowo już niebawem na naszej mapie pojawią się jeszcze dwa nowe łuki, które obecnie znajdują się w plikach gry. Mowa tutaj oczywiście o łuku grapplerze oraz tym, który widać teraz w tle, i tego pierwszego będzie można zdobyć u Lary Croft na tajnej twierdzy. Z tego co mi wiadomo, obecnie obydwa łuki są wyłączone i już niebawem bez żadnej wielkiej aktualizacji trafią one na naszą mapę. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące modyfikacji do pojazdów, które trafiły do gry po ostatniej aktualizacji. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie obecnych i możliwe następnych dodatków do pojazdów. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tej modyfikacji i czy czekacie na kolejne zmiany w tym temacie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!